Hej wszystkim, tu LittleSweetPanda i <clears throat> dzisiaj chciałam Wam pokazać w tym filmiku, co się mieści na moim biurku. <clears throat> I tak, zacznijmy od tego, że biurek ja mam dwa, ale praktycznie jedno to jest mojej siostry, drugie jest moje, więc pokażę Wam tylko jedno, to moje. <laughs> Więc zaczynamy. Wygląda o tak. Jest takie bardziej półkoliste, powiedzmy. I no, wygląda tak. Tutaj mamy um, taki koszyczek, który wygląda tak, z różnymi typu kubkami i inne takie bzdurki, chusteczki, linijki, kredki, bransoletki, biżuterię, no właśnie, flomastry. Tutaj są dwa kubeczki, gdzie właśnie też są nożyczki, ołówki, kredki, więc jak czegoś potrzebuję, to szybko biorę i mam. Kolejną rzeczą od koszyka jest takie pudełeczko. Też mam tutaj też nie jakieś bzdurki, papierki, ale mi się strasznie przydało. Od mojej koleżanki, której dostałam na urodziny nożem. <clears throat> A więc tak, kolejną rzeczą to jest takie książka po pierwsze mojej siostry, więc nie wnikajcie. No i jakieś takie, takie różne. Tutaj też mam właśnie jakieś płyty, rysunki i inne bzdurki. Na przykład kupon rabatowy, później już ten. I pudełko śniadaniowe. Pudełko śniadaniowe mamy pastel. Mało ich jest, więc <clears throat> nieważne. Portfel, bransoletka. No. Obok znajduje się iPad i szminka z Clarks. Bardzo fajna. Dostałam właśnie też od mojej koleżanki, od której dostałam pudełko. Strasznie się z niej też cieszę. <clears throat> Dobra. A więc kolejną rzeczą, co my tam dalej mamy, jest oczywiście lampka. <clears throat> Lampek to ja mam ich trzy z Ikei. Mam tak, jedne, mam dwie białe, tą i tą. I mam <clears throat> jedną różową. Więc tak, no, to są lampki. Dalej jest piórnik, który też dostałam od mojej koleżanki. I tam pod piórnikiem jakieś różne bzdurki, jakieś kinder niespodzianki, gumki, papierki i inne. Tutaj mam obok grę, którą już dawno nie gram i ona po prostu <laughs> leży sobie na ozdobę. Jakąś Barbie w ogóle. Tutaj mam różne płyty i takie inne. Piórnik i portfel. Jakiś lek, <laughs> krem, opaski, gumka, coś tam mieści, to już wolę nie wiedzieć. No i o, taki niedziałający, znaczy bez wkładów, czy jak to tam, szlak. Okej. No i to jest ta część. <clears throat> Jeszcze na biurku oczywiście mam plan lekcji. <clears throat> Jeszcze na biurku oczywiście mam plan lekcji. Przyczepione.
Dobra, i to jest ta część, o, którą Wam przed chwilą pokazałam. Więc teraz przechodzimy. Tutaj mam o, komputer, znaczy monitor komputera z myszką, bo komputer znajduje się tu. Tak, a komputer z naklejkami, bo komputer mam trochę długo, <laughs> ponieważ y, mam go trochę długo i y, tak ma naklejki różne, jak na przykład tutaj Gloria, czy <laughs> tutaj właśnie, więc tak. Y, no i monitor mam długo i dlatego kiedy byłam mała, sobie poodklejałam. Było jeszcze oczywiście tutaj, a w ogóle był chyba cały ekran tutaj, rama ekranu znaczy się. Ale musiałam poodklejać, bo mi mama kazała. Myszka oczywiście obok jest jakaś nie najnowsza, bo najnowszą gdzieś spodziałam. Tutaj mamy para-, na parapecie, ale to już nieważne co tu jest. <laughs> Drukarka zepsuta, ale nieważne. Um, <clears throat> tutaj mam ściągę z francuskiego, z tej strony i z tej strony. Więc tak. Um, I lampka, którą już Wam wcześniej pokazywałam. A dalej jest już biurko z siostry. I tak, to nie wszystko, ponieważ mam jeszcze te półeczki, więc zaliczam je do biurka, ponieważ są załączone. Ale mam jeszcze coś na dole. Na dole jest tajemna skrytka, <clears throat> w której są też różne bzdury, papiery, bloki i inne. A tutaj jest taka półeczka, gdzie mam piórniki praktycznie i też jakieś inne bzdury. <clears throat> Na górze tutaj mamy wszystkie podobne książki do szkoły. Oczywiście nie tylko, bo są jakiś polsko-angielski słownik i Hobbit i książka pożyczona z biblioteki i w ogóle na przykład nie wiem jak się rysuje mangę. Wszystko co się zgarnie tutaj jest, ale najwięcej jest tuż książek do szkoły. Kolejną półką, na której też są bzdury, stare książki, jakieś filmy, jak tu widać, i <clears throat> inne takie zeszyty stare. Jest taka półka też z bzdurkami. Mam tu perfumy, lakiery, jak już mówiłam, filmy, jest jakaś płyta. I tutaj też takie bzdurki, jakieś pierniczki inne. <clears throat> Więc tak, idziemy jeszcze, jeszcze wyżej. Mam półkę z książkami, również jak i z grami. Jak i z grami. O.
Na P C ta Simsy. Um, ale większość tu jest książek z pudełkiem od kamery, telefonu starego, a jest chyba jeszcze telefon, jakąś ładowarką, zegarkiem, iPadem, kolejnym kostką Rubika, pudełkiem i innym takim. O jest. Obok tej półki mamy półkę też z książkami, więc możemy oglądać. Jest to pudełeczko i jeżyk, który też dostałam od mojej koleżanki, od której dostałam inne pamiątki. Dobrze. Na samej górze są gry planszówki, jak na przykład Scrabble i inne. Również mieszczą się tu klocki Lego, jak te. I to chyba będzie wszystko z mojego biurka. Już chyba nic nie mam do was do ukrycia. Więc za cały, więc to będzie chyba wszystko. Bałagan, który dzisiaj widzieliście i wszystkie inne rzeczy w moich półkach, szufladach innych. Ja starałam się uporządkować, strasznie przepraszam. To musieliście oglądać ten mój piękny bałagan. Ale cóż. I do zobaczenia wkrótce. W kolejnym odcinku, znaczy odcinku filmiku. No tak. To subskrybujcie.